Witam, elo, cześć, siemanko, ja jestem JustMrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was na moim kanale i dziś chciałem wyjaśnić, dlaczego od miesiąca nie ma na moim kanale żadnych filmów, żadnych live'ów. Blisko miesiąc, tam bez 2 dni, aczkolwiek bardzo źle się czułem, miałem efekty andropauzy spowodowane niedoborem testosteronu albo efekt odstawienny od tramalu, dokładnie od tego gówna tramal w kropelkach. Czułem się tak jak po oksykodonie, czyli było mi raz zimno, raz gorąco. Aktualnie tramalu nie biorę 1,5 tygodnia i mój stan zdrowia się normuje. Także za parę dni, za około tydzień live'y powinny wrócić. Live'y powinny wrócić, filmy powinny wrócić, poradniki powinny wrócić. Aczkolwiek nie życzę nikomu efektu odstawiennego od żadnego gówna narkotycznego. Myślałem, że od tramalu jest bardzo ciężko się uzależnić, aczkolwiek branie codzienne tramalu bardzo mi zaszkodziło i głupi przekonałem się, że od tramalu też się można uzależnić. Czułem się tragicznie, potliwość straszna, mówię, raz mi było zimno, raz mi było gorąco, potem z przepocenia było mi zimno, przykrywałem się kołdrą, to mówię, strasznie się pociłem, aczkolwiek teraz już jest wszystko dobrze, wszystko stąpa na dobrej drodze. Co u mnie? Byłem na kontroli po tej wymianie biodra, wszystko jest ok, na razie mam chodzić o dwóch kulach. 14 lipca mam kontrolę, będę chodził u jednej kuli, potem prawdopodobnie jak się będę dobrze czuł, będę chodził bez kul. 1 kwietnia następnego roku mam zaplanowaną wymianę drugiego biodra. 25 lipca mam kontrolę rezonansu magnetycznego głowy, gdyż czuję, że coś mi się niedobrego z głową dzieje.
Możliwe, że mi się guz powiększa, także póki co czuję raz się dobrze, raz źle i nie nagrywam dlatego, że nie chcę po prostu zacząć nagrywać, a potem zrobić znów przerwy. Także to u mnie, ja Wam życzę, nie chcę, żeby ten film trwał 10 godzin. Ja Wam życzę miłego dnia, przede wszystkim zdrowia, zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo nie chcę, żebyście podzielili mój los. I pamiętajcie, uważajcie z lekami przeciwbólowymi, gdyż może to się dla Was źle skończyć. Tym oto przesłaniem kończę. Pamiętajcie, wbijajcie na mojego Facebooka, TikToka, Discorda, ale najbardziej na mojego TikToka, Facebooka. Linki będziecie mieli oczywiście w opisie tego filmu. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.